Styczeń. Będziecie bardzo dużo myśleć. Jak ten Budda siadacie pod drzewem i szukacie prawdy, przyczyny, odpowiedzi. Ta karta pokazuje, że wy jakąś sprawą jesteście już bardzo zmęczeni, już nie macie sił, sami nie jesteście w stanie odnaleźć rozwiązania dla waszej sprawy. Poddajecie się, siadacie pod drzewem i czekacie, aż pomysły same do was przyjdą. Nie jesteście tutaj sami. Inni także czekają na wasze rozwiązania, na wasze odkrycia. Mogą to być wasi przyjaciele, współpracownicy, wasza rodzina. Oni czekają, aż będziecie gotowi, aż coś postanowicie. Luty. Odwrócony Archanioł Rafał. On niesie miłość i piękne emocje rodzinom. Uzdrawia życie rodzinne. Gdy karta jest odwrócona, oznacza to, że w tej rodzinie miłości brakuje, trzeba ją uzdrowić. Wy tutaj w styczniu o tej rodzinie właśnie myślicie. Tam za wami czeka wasza rodzina na to, co postanowicie, ponieważ nie dzieje się dobrze. Potrzeba tutaj rozwiązań, naprawy tej sytuacji. Marzec. To jest czas działania. Król sił, król energii ma moc, by pokonać każdą przeszkodę. Ma moc, by wcielić w życie każde rozwiązanie. Mowa tutaj o panach, królach sił. Jest to czas wielkiej mocy. Nikt nie będzie w stanie was powstrzymać. Będziecie bardzo uparci w swoim działaniu. Nie dopuścicie do siebie myśli, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, pomoże wam, czy zaszkodzi. Wy po prostu będziecie działać, iść przed siebie. Kwiecień. Ta karta wyjaśnia nam, co się dzieje. Ta odwrócona szachownica mówi o grze międzyludzkiej. Może to być wasza rodzina, współpracownicy. Graliście z nimi w grę, oni z wami. Grę egoistów. Kto wygra, kto przegra. Wielu waszych przyjaciół udawało tych przyjaciół. W rzeczywistości grali przeciwko wam, gralibyście przegrali. Odwrócona szachownica mówi o tym, że wy rozpoznajecie osoby z waszego bliskiego otoczenia, które działają przeciwko wam, które wam szkodzą. Jest to wielki zawód odkryć takie osoby, ale wy je opuszczacie.
Macie siły, by tę grę opuścić, opuścić tych niedobrych ludzi. Ci ludzie są pokazani na pierwszej karcie za wami. Wy jesteście przedstawieni jako ten Budda. Oni wiedzą, że wy wiecie. Czekają na wasze działania. Opuszczacie ich, opuszczacie tę grę. Maj. To musi boleć, odwrócona muza. Wir miłości w sercu gaśnie. Mrok tam się pojawia. Jest to bardzo bolesne. Opuścić ludzi, których uważało się za tak bliskich, a tak naprawdę bliskimi nie byli. Będziecie to odczuwać. Okres braku chęci do życia, braku natchnienia twórczości, wielka niechęć, załamanie. To będzie wam tutaj towarzyszyć. Czerwiec. Karta róż, bliskich rodzinnych relacji. Karta miłości. Stół jest pusty, filiżanka stłuczona. Tutaj był konflikt. Popatrzcie, że na tym samym poziomie jest odwrócony Archanioł Rafał, który mówi o rodzinnym szczęściu i miłości, którego wam będzie brakować. To oznacza, że ta gra, że ci ludzie, którzy grali przeciwko wam, to wasza rodzina. To nie są jacyś dalecy przyjaciele, dlatego ten ból i brak miłości w sercu. Lipiec. Ten ptak w dziobie niesie odpowiedź, co się wydarzyło, dlaczego ta kłótnia. Odpowiedzią jest odwrócony Archanioł Michał, najpotężniejsza istota w tarocie Akaszy. Jest to opiekun, ochrona, ojciec, ktoś, kto chroni swoje dzieci. Tej opieki, tej ochrony tutaj nie było. To doprowadziło do konfliktu w tej bliskiej relacji. Sierpień. W waszym życiu pojawia się ktoś szczególny. Popatrzcie, że ten mężczyzna czeka przed bramą do waszego domu.
On do was przychodzi, nie da się go nie zauważyć. W ręku trzyma zwój. To są odpowiedzi, wskazówki, podpowiedzi, wiedza, co zrobić w tej sytuacji, co zrobić z tym konfliktem, co zrobić z waszą drugą połówką. Przyjdzie ktoś z zewnątrz, by wam pomóc, by dać wam informację. To dzieje się w sierpniu. Wrzesień. Kolejna karta róż, karta miłości. Pokazuje egoistę na karcie odwróconej. Egoista odchodzi z waszego życia. Osoba, która myślała tylko o sobie. Życie miało toczyć się tylko wokół tej osoby. Ta osoba odchodzi. Ten konflikt związany był z tą osobą. Z tą osobą także związana jest postać odwróconego Archanioła Michała. Miał być dla was, miał was wspierać, miał się opiekować wami. Tego nie robi, bo to egoista. Odchodzi z waszego życia. To jest wrzesień, naprzeciwko odwrócona muza, brak miłości, smutek. To jest zakończenie relacji. Październik. I tutaj po zakończeniu tej relacji pojawia się przepiękna dla was karta. Po wielu miesiącach dochodzi do wielkiego oczyszczenia, to jest karta jedności. Wasza dusza, wyższy ja, ciało, wszystko ze sobą w jedności splątane. Czas ogromnej energii, natchnienia, czas pozytywny, wysokie wibracje. W końcu wasze życie zaczyna się układać, zaczynacie je od nowa. Jesteście pełni pomysłów, chęci do życia. Chcecie wiele tworzyć, wiele doświadczyć i to wam zaczyna się udawać. Listopad. Ta karta ze skrzyżowaniem jest odwrócona, pokazuje, że wy myślicie o przeszłości. Zastanawiacie się, czy faktycznie dobrze zrobiliście. Popatrzcie, panie, za kim się patrzycie, za królem sił. Silny mężczyzna był to w waszym życiu, ale nie spełniał swojej opiekuńczej roli. Myślicie o nim jako o przeszłości, jest to listopad. Ten mężczyzna jest już przeszłością, ale patrzycie się jednocześnie w kierunku grudnia.
Popatrzcie, panie, królowa biznesu, królowa pieniądza, królowa kluczy. To jesteście wy. Od samego początku mowa była tutaj o paniach. Jesteście tutaj niezależne, z podniesioną głową zerkacie na rzeczywistość z wieży waszego pałacu. Sukcesy w pracy, w finansach, bardzo dobrze w życiu wam się, panie, wiedzie. Po opuszczeniu tego silnego mężczyzny nabrałyście wiatru w żagle. Wasze życie stało się pozytywne. Zaczynacie doceniać siebie, swoje umiejętności i możliwości. W środku ścieżka życia i rozwinięcie koła życia. Popatrzcie, jaka karta pojawiła się nad tym brakiem miłości i szczęścia w waszych rodzinach. Jesień, czas refleksji, czas niedziałania, braku chęci do robienia czegokolwiek, poddanie się. Dalej pojawia się karta czasu, klepsydra odwrócona, czyli pełna. Nigdzie się nie spieszcie. Jest czas, na wszystko jest czas, niczego tutaj nie przyspieszajcie. Nad klepsydrą jest ten mężczyzna, silny mężczyzna, egoista. Pozwólcie, by rzeczywistość i czas zrobiły swoje. Na siłę nie forsujcie żadnych rozwiązań. Jest czas. To jest centrum rozkładu, środek koła życia i ścieżki życia. Karta nad tą szachownicą, gdzie opuszczacie osobę, która działała przeciwko wam, gdzie poznajecie, że osoby wam bliskie wcale takie nie były. Mowa tutaj o tym mężczyźnie. To jest karta wojny, ostry konflikt między dwiema połówkami. Walka o zwycięstwo i cierpienie. Tego już się nie da uratować. Czas mediacji minął. Ale popatrzcie tutaj, odwrócona wyrocznia, która wskazuje na kartę konfliktu. To oznacza, że wy nie dopuszczacie do siebie tego, co się dzieje.
Nie wierzycie w to. Nie wierzycie w złe intencje złego człowieka w waszym życiu. Dopiero ten mężczyzna, król zwojów, przedstawił wam sytuację. Obrywaliście od drugiej istoty, ale dalej nie wierzyliście, że ona wam szkodzi. No właśnie, Hilarion. To jest wiedza. Wszystko podane czarno na białym, wiedza akademicka, dowody, twierdzenia. Tutaj nie ma żadnego myślenia o czymś, gdybania. Tutaj są konkrety, sprawdzona wiedza. Ten mężczyzna jest nad Hilarionem. To oznacza, że pomimo, że nie będziecie wierzyć w złe intencje drugiego człowieka, to czarno na białym zostanie wam to tak przedstawione, tak pokazane, że nie da się tego obronić. Poza kołem życia jest to, co z tej wiedzy wynika. Odwrócony boski uzdrowiciel, który wysysa energię z serca, osłabienie, smutek, ból, żal i cierpienie. To będzie z tego wynikać. Ale pamiętajcie, panie, jak to się kończy. A kończy się dla was bardzo dobrze. Układ pokazuje kobietę, która nie jest w stanie uwolnić się od silnego mężczyzny, oprawcy, który miał się opiekować nią. Tak myślała, że po to ta wielka siła będzie mu potrzebna, ale on tą siłę stosował do innych celów. Do końca, panie, nie wierzyłyście, że ten mężczyzna jest zły. Do końca wierzyłyście, że się naprawi. Nie naprawił się. W końcu odszedł, egoista was opuścił, a wy rozwinęłyście skrzydła. Poznałyście swoją wartość, bo to jest karta wielkiej wartości.